Witajcie! Dzisiejszy mój przepis to pasta z soczewicy i z ciecierzycy. Pamiętajcie, że rośliny strączkowe są bogate w białko, dlatego warto włączyć je do codziennej diety. Do mojego przepisu będę potrzebować e, soczewicę i ciecierzycę. Ja użyłam tą z wiodącej marki, dostępną w sklepie Leclerc. Pamiętajcie, że ciecierzyca wymaga długiego moczenia, dlatego najlepiej dzień wcześniej już ją namoczyć i potem ugotować do miękkości. Będę też używać orzeszków piniowych, sok i skórkę z cytryny, pasatę pomidorową i natkę pietruszki. Co robimy najpierw? Najpierw sobie zaczniemy podsmażać, podprażać te orzeszki piniowe, żeby nabrały chrupkości jeszcze dodatkowo. Orzeszki nabrały już złotego koloru, dlatego ściągamy je z ognia i możemy zająć się cebulką, czyli znowu rozgrzewamy patelnię. Podsmażamy chwilę cebulę i dodajemy czosnek, pasatę i ostrą paprykę. I to podsmażamy tak około dwóch minut. Cebulka jest już gotowa, ściągamy z ognia i możemy zacząć łączyć wszystkie składniki, czyli ciecierzyca, soczewica, orzeszki piniowe, kilka zostawię do dekoracji, natka pietruszki, skórka cytryny oraz sok z cytryny, troszkę soli i pieprzu, jeszcze trochę oliwy, nasza cebulka w sosie pomidorowym i możemy zacząć to wszystko blendować. I nasza pasta jest już zblendowana. Lubię tak zostawić niektóre większe części, wtedy są takie fajne, chrupiące elementy w paście. A świetnie komponuje się ta pasta również z pieczywem chrupkim. Nakładamy dosyć sporą ilość pasty. Na to świeży szczypiorek.
i orzeszki piniowe. I pyszna i pożywna kanapka gotowa. Smacznego!